Gdy miałem piętnaście lat, mój brat zniknął. Był starszy ode mnie o cztery lata, był moim wzorem, silny, wygadany, wszyscy go lubili. Pewnego dnia po prostu nie wrócił ze szkoły. Policja uznała, że uciekł z domu. Mówili, że to przez presję, że może miał problemy, o których nie wiedzieliśmy. Ale ja wiedziałem, że coś się nie zgadza. Zostawił w swoim pokoju telefon i portfel. Rodzice się rozpadli. Ojciec pił, matka wpadła w depresję, a ja codziennie przeglądałem fora internetowe i zgłoszenia zaginięć. Minęło dziesięć lat. Pogodziłem się z tym, że mogę nigdy nie poznać prawdy. Aż do zeszłego miesiąca. Przeglądałem stare zdjęcia w komputerze i przypadkiem natrafiłem na plik ukryty w folderze z filmami. Miał dziwną nazwę. Ciąg losowych cyfr. Odpaliłem go. Na ekranie był mój brat. Wyglądał na przestraszonego, mówił szeptem. Jeśli to oglądasz, to znaczy, że mama nie zniszczyła pliku. Ona mnie znalazła. Wiem, że wiecie o jej przeszłości. Ona znowu to zrobiła. Nie jestem jedyny. Przez kilka minut nie mogłem oddychać. Nasza matka. Ta sama, która płakała przy jego zdjęciach. Teraz leży w szpitalu po udarze i nic nie mówi. Ale ja wiem, że ona coś zrobiła. A ten filmik zmienił wszystko. I choć prawdy pewnie nigdy nie poznam w całości, jedno wiem na pewno. Mój brat nie uciekł. On próbował uciec przed nią.